Cześć wszystkim, mamy 8 grudnia w Anglii. Stało się faktem, mamy przymrozek. Jest już godzina, którą tu mamy godzina 13:32 i w cieniu wciąż jest szron. Zauważyłem nawet, że pszczoły wylatują sobie normalnie z niektórych uli. Ale zamierzam dzisiaj taki zrobić szybciutko zaglądnąć pod powałki, czy pszczoły uwiązały się nisko, czy nie. Jak to wygląda w czasie przymrozka, bo nigdy nie mam okazji zaobserwować czegoś takiego. Wiem, nie powinno się zaglądać według niektórych, ale ja zajrzę. Wiem, że dużo ludzi zagląda i ratuje tym sposobem pszczoły. Tak więc weźmiemy się za kilka takich przypadkowych ulików za chwilę. I co? Lecimy. To do za chwilę. Zaglądamy naszego ula. Tutaj mamy je dosyć wysoko. Z jakiegoś powodu. Uliczki są ładnie zagracone pszczołami. Miejmy nadzieję, że wszystko ok. Dobra. Zaraz jeszcze zajrzymy do ula, w którym jest jakby najmniej pszczół. Najpóźniej zrobiony odkład i tam obawiam się najbardziej tego przezimowania. Tam to jest ten ul, w którym najdłużej był czerw. A któryś z dwóch tych tutaj. To chyba nie ten, ale... No tak, tu widzimy pszczoły. One są dość nisko, tam parę jest na górze, ale to jest pierwszy jakby dzień przymrozku i one mają się trzymać 2 dni i później mamy ciepło. Nawet bardzo, znaczy bardzo, no koło dyszki gdzieś. Teoretycznie wszystko się rozluźni, ale no tak jestem ciekawy. Takie zaglądanie nie wychładza tych pszczół jakoś. Pamiętajcie, że moim zdaniem jest lepiej zaglądać niż nie zaglądać. Co roku zawsze się ratuje sporo rodzin tym sposobem. Tutaj widzę, że są wysoko. To jest ten ul z tą małą ilością pszczół.
Pokarm mają do samego dołu. Dobra, przymknę je. Teraz zobaczmy na ul, który jest na po prostu dwóch korpusach. Rodzina została połączona. Musicie pamiętać z jakichś tam moich filmików. No tu widzę, że pszczoły chodzą już. Coś tam widzę, że chodzi. Aha, takich kilka jakby nie zmarzłych pszczół. Takie lotne są, a wszystko siedzi na samym dole gdzieś tam. Za ktoś mnie pojedzie, że magazynuje ramki. No ale tak robię. Nic się z tego powodu nigdzie złego nie dzieje, więc tak sobie robię. Ten ul mam przyciśnięty kamieniami, ale założę sobie na niego koniecznie, bo jutro jadę na wakacje. Wiecie, wybieramy się do ciepłej Hiszpanii na kilka dni i nam będzie ciepło, ale tutaj nie wiemy, co się stanie. Może przyjść jakaś wichura. Tak miałem dokładnie rok temu. Przyszła wichura i było po potokach. Ul przewrócony. Dobra, ja to założę i zaraz włączę z powrotem. Zapinamy ul. Tu ma takie fajne wcięcie, więc fajnie się... Te paski nie zaciskają jakoś mocno, ale i tak jest to wystarczająco. Jest to przyczepione do palety i tak naprawdę no to jak z tej palety to zerwie, no to będzie taka wichura, że z tej palety to poleci, to już nie ma w ogóle innej opcji. To wszystkie ule będą leżały i pewnie być katastrofa. <laughs> Nie ma takiej opcji, żeby to zerwało. Dobra, zobaczmy sobie na następny ulik, który był połączony. Nie, to jest ulik nie połączony, tylko to jest ulik, który ma półnadstawkę pod spodem. Gdzie mamy? Tutaj to mamy. Tutaj podejrzewam, że będą nisko, jak mają półnadstawkę. No też są wysoko. Zobaczcie. No, tak.
Pokarmu mają wszystkie zalane od góry do dołu, ale dla nich to taka mała niespodzianka z tym zimnem chyba. Normalnie jest, przeważnie jest tak, jak w Polsce, no to tylko że tam są te zimy inne, to pszczoły są zawiązane na po prostu na samiutkim dole, ich praktycznie nie widać. Lekko przez szpary. A tutaj niestety tak nie jest. I tutaj ciekawe co jest, bo tutaj jest ul, który był tak nawalony pszczołami. One są tutaj jeszcze. <laughs> Jeszcze biorą jakby pokarm. Tu to im zima nie dokuczyła. Podejrzewam, że jak podniosę, to się rozlecą. Wręcz. No, dobra. No już nawet nikt nie denerwuje. To jeszcze daleko do kłąbu. Latają w najlepsze. O, i to jest dobry pas. On jest taki twardy. I sobie zacisnę i tu się nic nie dzieje. A te są takie miękkie pasy i nie mogę ich z całej siły, ale z czasem je wymienię. No, kupiłem ich sporo, bo na wszystkie ule, a tu przyjdzie do tego, że trzeba będzie je wywalić w którymś momencie. Dobra, co jeszcze możemy tutaj zrobić? Zobaczmy, jeszcze chyba do tego nie patrzyłem. A nie, do tego patrzyliśmy ostatnio. To jest ten ul z pękniętym, który jest pęknięty. Jego może nie będę otwierał, zobaczymy, co się dzieje w tym ulu. Dobra. Tu też nie będę dalej otwierał. Tu jeszcze pszczoły biorą pokarm. No, to tylko tak jakby wygląda na to, że najsłabsze rodzinki. O, zobaczcie, tutaj sobie wachlują, tam coś tam się ruszają. Wygląda na to, że po prostu najsłabsze rodzinki zrobiło się im chłodniej i się zawiązały jako tako, a wszystkie mocniejsze nie odczuły jeszcze tego zimna, bo to jedna noc, zimno, to jakoś nie zmieniło w nich, nie wzbudziło w nich tego nastroju zimowego. Ale dobra, zobaczmy jeszcze gdzieś. Może tutaj. Tu też mamy ul, którym matka musieliśmy połączyć, bo matka z nich ginęła. Chyba widzieliście w poprzednich odcinkach, nie jestem chociaż pewien. Zobaczmy. O, tutaj jest. To jest bardzo. Nie chcę położyć tego na szron, bo później ten szron wleci.
Tam widać je na bardzo, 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 bardzo nisko. Ale to dobrze. Tak to powinno wyglądać właśnie. Ale tak myślałem, że te z dwoma korpusami. Tu mamy kilka martwych. Te z tymi korpusami połączonymi one będą nisko. Bo one tam idą, żeby przygotować się do zimy. I z czasem iść w górę. Kurde, kamera się nie trzyma tak, jakbym chciał. Ten ul ostatnio patrzyliśmy, to nie będziemy patrzeć. Jeszcze zacisnę. Dobra, zaciśnięte. Dobra, ja sobie wezmę kamerę do ręki, będzie łatwiej. Tutaj kolejny ul. Tutaj widać, że jeszcze ciasto sobie pobierają. Tu przez kratę jeszcze widać, że żwawo chodzą przez pajączek. Tak więc to samo, nie ma co patrzeć, bo się rozlecą. To jest akurat bardzo dobrze zakarmiony ul. A ciasta pobrały sporo. I tutaj w kolejnym ulu mamy tutaj znowu jeszcze w worku. Pszczoły sobie coś pobierały, jeszcze żwawo chodzą. O, tutaj widać pszczółki wystają. Pszczoły sobie zakitowały, ale nie całe. No. To jest też dosyć mocny rój i nie czuć ciepła jakiegoś. To jest duży rój i one właśnie są rozluźnione jeszcze. Nie poczuły chwilowego napływu zimy. Zobaczmy na wylotek. No, nic się takiego nie dzieje. Dobra. Więcej nie ma chyba tu na co patrzeć. Leżą przy wylotkach gdzieniegdzie martwe pszczoły. Podejrzewam, że gdzieś przez noc coś opadło. No zobaczcie, tutaj pszczoły sobie normalnie latają. Tutaj przed chwilą też wleciała. To może, że normalnie to nie latają, ale no jak na takie zimno to sobie całkiem nieźle radzą. Tutaj praktycznie moja cała pasieka jest z pszczoły Buckfast. Takie matki kupuję. Tam miałem coś pomieszane też, to więc podejrzewam, że już nie jest to czysty Buckfast, ale w większości uli jest. To są to matki jeszcze zakupione z opalitkami, więc w przyszłym roku też na pewno zakupię kilka matek. Zobaczymy, spróbuję też parę rozhodować.
Za kilka dni na pewno wam pokażę nastawki, które mają przyjechać do mnie. Jest ich 40 kupionych. Mają teraz, tylko czekam już na transport. Pomalowanych. I właśnie teraz sobie zdałem sprawę, że ja przecież nie powiedziałem, jaki kolor chcę. <laughs> Muszę napisać do nich maila i się upewnić. W sumie ja dalej nie wiem, jaki chcę kolor. Ale tak, nastawki będą pomalowane. Za 40 nastawek dostałem też lepszą cenę. Tak więc całkiem dobrze. Napisałem maila do Abelo, czyli tego naszego angielskiego łysonia. Czy za 40 nastawek zrobią jakąś zniżkę, no i udało się. A później wam mogę pokazać to, jak to wyszło dokładnie za nastawkę. Ale zawsze kupowałem niemalowane, ale tutaj malowane są jakby tańsze od... Malowane są tańsze od niemalowanych, więc wziąłem już malowane. I tak zamierzam te ule raczej pomalować. Właściwie dajcie mi znać, co się stanie, jak nie pomaluję tych uli. Czy one tylko zżółknieją, czy stanie się z nimi coś jeszcze? Ciekawi mnie to. Bo wiem, że no na pewno wiem, że wiem, jak wyglądają ule takie, które są niemalowane. One są dosyć później żółte. Tutaj już widać taki żółty kolor. Tutaj jest żółty, a tutaj jest świeży ul i jest jeszcze biały. Wszystkie są z tego roku, ale ten był zakupiony gdzieś wcześniej latem, ten już późną jesienią. I dlatego taka różnica w kolorze. Słońce nie zdążyło spalić. I pszczoły jeszcze zasuwają. Widzicie, poleciała, nie wiem, czy było widać. No, dobra, to będę kończył. Tu jeszcze mam te tacki do pozbierania, umycia. Cały czas się zbieram i może zrobię to teraz w trakcie wakacji. Kupię tą odymiarkę. Powkładam tacki, odymieję, wyciągnę tacki i niech sobie dalej tam śpią. Tutaj pokażę wam drewniany ul. Ale tak nie lubię drewnianych uli. Nie wiem czemu. Coś mi w nich nie pasuje. Ktoś powie, że tak, drewniana natura i tak dalej, ale nie wiem, no w tych styropianowych wszystko ładnie pasuje. Tutaj robią się jakieś szpary po jakimś czasie. Drewno, wiecie, zaczyna się krzywić. Ja wiem, że nie pomalowany, więc tu jedyna rzecz, która mi się podoba, to tutaj jest bardzo ciężki daszek. I no i nie musiałbym chyba w sumie nic dawać nawet. Nie musiałbym nawet nic, żadnej tej taśmy zakładać. Jakby miał wszystkie takie daszki.
Ale i tak wolę te ule. Jakoś tak po prostu lubię to, że wszystko jest ten sam system. I o, a tutaj wam pokażę jeszcze coś. Ulik weselny. Ojej, rozwaliło się. On został wykorzystany chyba tylko raz. Matkę w nim wyhodowałem. I on chyba już w tym roku nie będzie wykorzystany. Tutaj widać ciągły. Jakby nie ten. Może go wykorzystam w tym roku. Ale taki ulik weselny, no i wrzuciłem sobie do niego jakąś matkę. Unasieniła się i później przydała się do odkładu. Jedną matkę mi musiałem kupić. Nie wiem, może kupię takich więcej i się w to pobawię. Zobaczymy. Zobaczymy. Tak mnie to trochę męczy, bo lepiej chyba sobie od razu włożyć. Jak już się ta matka wygryzie, od razu ją włożyć do ulika odkładowego albo normalnego ula. O, a tutaj jeszcze wam pokażę. Tutaj jest plan na to, żeby ustawić palety. I tutaj mają być te wszystkie ule odkładowe na sprzedaż. Myślę o dwóch rzędach. Tak jak w sumie te tutaj. O, tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy tak dwa rzędy i tutaj bym też ułożył dwa rzędy. Z tym, że właśnie na pewno troszeczkę ciaśniej, no bo tutaj jest duże przejście, potrzebuję, jak przy wybieraniu miodu, to potrzebuję gdzieś z tymi nastawkami się tutaj ruszać. A tutaj przy odkładowych to chyba nie potrzebuję takiej przestrzeni. I myślę, że jakbym dał jeden rząd tutaj, drugi tutaj, to by było w zupełności wystarczająco. No dobra, nie będę zanudzał. Fajnie tak sobie popatrzeć, bo nie mam już okazji. Kończę pracę o godzinie 16, już jest praktycznie ciemno. Przychodzę tutaj, no to wiadomo, nic się nie dzieje. Teraz mamy godzinę popołudniową, więc coś można zobaczyć, szczególnie w taką ładną pogodę. Mroźno i słonecznie, to co lubię. Ja ogólnie nie lubię zimy, ale wydaje mi się, że taki przymrozek, takie pobudzenie tego instynktu pszczół do tego, żeby robić kłąb zimowy, jest dość dobre dla nich. A właśnie, jeszcze a propos moich wakacji. Myślałem, może znajdę tam jakichś pszczelarzy i zajrzę gdzieś z kamerą. Biorę GoPro, więc może uda mi się coś zobaczyć. Chciałbym zobaczyć pszczoły w Hiszpanii o tej porze. Jest tam, bo lecimy na Wyspy Kanaryjskie. O tej porze sprawdzaliśmy, jest około 25 stopni.
Chciałbym zobaczyć, no, jak to wygląda gdzieś indziej. Może mi się uda coś znaleźć. Pogoogluję później i może znajdę jakiegoś pszczelarza, który jest tam i chętnie by coś tam pokazał. No, dobra. Ja będę kończył. Nie ma co przynudzać. To co, trzymajcie się do następnego. To co, następny odcinek będzie... <laughs> Coś tam wrzucę z wakacji, ale po wakacjach na pewno odnośnie pszczół to tak. Pokażę wam te nadstawki, które mam nadzieję, że już przyjdą do tego czasu. I ramki mają być w styczniu, z tego co pamiętam. No, dobra, to trzymajcie się. Do zobaczenia.